Witam w moim podcaście Genealogiczne Śledztwo. Nazywam się Janusz Stanisław Andrasz i chciałbym zaprosić Was do mojego rodzinnego kręgu. Kiedy zaczynałem genealogiczne poszukiwania, o historii mojej rodziny nie wiedziałem praktycznie niczego. Po kilku latach pracy nad tym tematem chciałbym się podzielić z Wami niesamowitymi historiami, które odkryłem i opowiedzieć o osobach z bliższego lub dalszego kręgu rodzinnego napotkanych podczas moich poszukiwań. Kto między innymi pojawi się w moich opowieściach? Będą to na przykład sekretarz króla Stanisława Augusta Poniatowskiego, przedwojenny rektor Uniwersytetu Poznańskiego, współtwórca Polskiego Radia, dowódca dywizjonu 303, czy osoba, w obecności której przeprowadzona została pierwsza rozmowa telefoniczna na linii Europa-Ameryka. Zapraszam do słuchania kolejnych opowieści na podcaście Genealogiczne Śledztwo. Kiedy dobrych kilka lat temu byłem zaproszony na jakieś firmowe przyjęcie zorganizowane w znajdujących się poniżej Zamku Królewskiego Arkadach Kubickiego, nie miałem zielonego pojęcia, że miejsce to miało cokolwiek wspólnego z moją rodziną. Ba! Wtedy nawet nie wiedziałem, że już w XVIII wieku w Warszawie mieszkali moi krewni. Kilka lat potem, wiedząc już o istnieniu moich przodków pochodzących ze Szkocji, a osiadłych pod koniec wieku XVII w Polsce, rodzinie Watsonów, powoli zacząłem odkrywać jej dzieje. Aby nieco naświetlić kontekst historyczny tej gałęzi, zwłaszcza dla tych z Was, którzy nie śledzą kolejnych odcinków podcastu Genealogiczne Śledztwo, pozwólcie, że dodam na początek kilka słów na ten temat. Pierwszym członkiem mojej rodziny Watsonów, który pod koniec XVII wieku osiadł na polskiej ziemi, był Robert Watson. Miał on syna Jakuba, urodzonego już w Polsce w roku 1693. On z kolei był ojcem mojej przodkini Katarzyny Watsonówny, primo voto Lindsay, secundo voto Licke oraz Jana Roberta Watsona, bohatera dzisiejszej opowieści. Oczywiście, jak to było przyjęte w tamtych czasach, Jakub dochował się więcej dzieci, ale o nich i o ich potomkach opowiem w swoim czasie. Wielokrotnie wspominałem już o tym, że Jan Robert Watson przez około 20 lat pracował dla ostatniego króla Polski Stanisława Augusta Poniatowskiego. Wiedziałem też, że pod koniec XVIII wieku osiadł w zakupionym przez siebie majątku Majdan koło Kozienic.
Nigdy jakoś nie zastanawiałem się <laughs> jednak, gdzie on i jego coraz liczniejsza rodzina mieszkała wcześniej. No i proszę, a tutaj taka niespodzianka. I jakiś czas już temu odnalazłem w sieci publikację autorstwa Marka Wrede, niegdyś jednego z pracowników naukowych Zamku Królewskiego, z dość zagadkowym tytułem Piwnica Watsona i podbudowy tarasowe Gordonów, zamieszczoną w XVIII roczniku warszawskim. Wynika z niej coś, co w sumie jest dość logiczne. Jan Robert Watson był jednym z najbliższych współpracowników króla, zarządzał jego prywatnymi finansami i, jak się domyślam, z tego właśnie tytułu był na każde skinienie monarchy. <laughs> Naszemu pokoleniu przywykłemu do korzystania z telefonu trudno sobie zapewne wyobrazić, w jaki sposób komunikowano się ze sobą ponad 200 lat temu. W przypadku takim jak na linii król i Watson, posyłano jednego ze sługów w zależności od potrzeb albo na koniu, albo <laughs> pieszego. Nie do wyobrażenia, zwłaszcza dla młodszego pokolenia, jest zapewne i to, że nienormowany dzień pracy bynajmniej nie był wynalazkiem dzikiego kapitalizmu i ludzi pracujących w korporacyjnych kieratach. Wręcz przeciwnie. Był on znany od tysiącleci. Jeśli więc król potrzebował czegoś od jednego ze swoich sług, po prostu po niego posyłał. A to, że król Staś bardzo często komunikował się ze swoim kasjerem, jakim był Jan Robert Watson, wiemy z całkiem sporej, zachowanej do dzisiaj korespondencji między nimi. Tak się jednak działo, kiedy król wyjeżdżał poza stolicę. Kiedy jednak w niej przebywał, zapewne chciał mieć osobę zarządzającą jego prywatnymi finansami blisko siebie. I jak się dzięki wspomnianemu na początku artykułowi okazało, miał go na wyciągnięcie ręki. Przyznam się, że z wszelkiego rodzaju planami budynków nigdy <laughs> nie byłem za pan brat. Również i plany obrysów budynków przedstawionych we wspomnianym artykule jakoś nie pomagały mi umiejscowić mieszkania należącego kiedyś do Watsona, znajdującego się tuż przy, czy raczej pod Zamkiem Królewskim. Pomógł mi w tym dopiero obraz Canaletta, zatytułowany Widok Warszawy z tarasu Zamku Królewskiego. Dzięki sfotografowaniu części zbiorów Zamku Królewskiego przez Google Street View w ramach programu Google Culture Institute mogłem zobaczyć obraz tego mistrza w dużej rozdzielczości. Według informacji w artykule Marka Wrede na obrazie znalazła się też część zabudowań wokół pałacowych zamieszkałych przez kilkanaście lat właśnie przez Jana Roberta Watsona i jego liczną gromadkę dzieci, które spędziły tam swoje dzieciństwo. Przyznacie, że nieczęsto można spotkać tak Właśnie utrwalone miejsca związane z rodziną na tak szacownym dziele. Zamek Królewski był oczywiście przez cały czas swojego istnienia przebudowywany. Dobudowywano do niego również nowe pomieszczenia służące licznemu dworowi. Tak też było w przypadku apartamentu Jana Roberta Watsona. W latach 90. XX już wieku rozpoczęto zakrojone na szeroką skalę renowację terenu przylegającego do zamku, które dzisiaj nazywane są Arkadami Kubickiego, zajmujące częściowo teren, na którym w wieku XVIII postawione zostały różnego rodzaju budynki, a wśród nich również i te, w których mieszkał Watson wraz z rodziną, a także inni pracownicy króla, między innymi ojciec przyszłego zięcia Watsona, pułkownik i szambelan królewski Franciszek Gordon. Pozwólcie, że zacytuję teraz kilka obszernych fragmentów wyżej wymienionego artykułu. Jest wysoce prawdopodobne, że inicjatorem budowy domku, może także założenie ogrodu, była inna wysoko stojąca w hierarchii urzędników dworu i bliska osobie króla postać Jana Roberta Watsona, żyjącego w latach 1744-1810, przedstawiciela szkockiej rodziny osiadłej w Rzeczpospolitej w końcu XVII wieku. Od początku panowania Stanisława Augusta należał do personelu kamery, czyli do zarządu administrującego dobrami stołowymi oraz prywatnym majątkiem króla. Pełnił funkcję pisarza w kasie i był tak zwanym, uwaga, teraz trudny wyraz, kontraregestrantem, odpowiedzialnym za prowadzenie ksiąg rachunkowych. Tytułowany koncyliarzem i tajnym radcą, był także w latach 1780-1784 pisarzem Kancelarii Królewskiej. W spisach członków dworu figuruje jako oficjalista skarbu jego królewskiej mości. Z memoriału Piusa Kicińskiego, szefa gabinetu Stanisława Augusta, wiemy, że Watson był cenionym za pracowitość i oddanym urzędnikiem wtajemniczonym we wszystkie interesy królewskie. Szlachectwo polskie, a dokładniej indygenat, otrzymał w roku 1791. Na pierwszym piętrze oficyny Watson mieszkał co najmniej od 1782 roku, kiedy to majster Żebrowski malował trzy pokoje i przedpokój jego stacji na zielono i żółto ze szlakiem w kwiaty ułożonym lamperiami i filongami, czyli drewnianymi płytami w drzwiach.
Domownikami apartamentu złożonego w 1795 z 5 pokoi, z 3 piecami i kominkiem, kuchni i piwnicy była poślubiona w grudniu 1784 roku żona Maria Kine oraz liczne przychodzące na świat dzieci, a także służba, których łącznie według spisu z 1792 roku było 6 mężczyzn i 8 kobiet. Do Watsona należała także stajnia położona przy oficynach na trasie. Wszystko to na obecnym etapie badań skłania do wniosku, że odkopany w skarpie zamkowej budynek gospodarczy jest zabudowaną w połowie 1784 roku piwnicą należącą do stacji królewskiego kasjera Jana Roberta Watsona. Koniec cytatu. Jestem pewien, że to właśnie w tym chyba dość romantycznym, patrząc na obraz Canaletta miejscu, zapoznały się dzieci królewskiego kasjera Watsona i królewskiego szambelana, pułkownika Gordona, którzy byli sąsiadami, chyba nawet przez <laughs> przysłowiową ścianę. Ich apartamenty pobudowane były, jeśli dobrze rozszyfrowałem ich położenie, w skarpie, poniżej widocznego na obrazie Canaletta ogrodu leżącego tuż przy prywatnych apartamentach króla Poniatowskiego, który na wspomnianym dziele uwieczniony został na zamkowym balkonie, z którego widział również zabudowania zamieszkałe przez Watsona i Gordona. Niewykluczone, że widocznymi na obrazie schodkami czasami nawet schodził do swoich współpracowników, aby w ciszy i z dala od uszu wścibskiego dworu omówić jakieś sprawy związane z niejedną tajemnicą powierzoną waćpanowi Watsonowi, jak to się zazwyczaj zwracał w zachowanych listach do swojego wiernego sługi. Co prawda obraz Canaletta kończy się tam, gdzie rozpoczynały się budynki z apartamentami Watsona i innych najbliższych współpracowników króla. Tym niemniej chyba nie ma wiele rodzin, które <laughs> mogłyby pochwalić się uwiecznieniem, nawet mimochodem, ich domostwa na obrazie jednego z najbardziej znanych malarzy XVIII-wiecznej Polski. Wysłuchajmy jeszcze jednego fragmentu artykułu Marka Wrede odnoszącego się do ojca przyszłego zięcia Watsona. Stał się nim w roku 1809 pułkownika Franciszka Gordona w relacji do odkrytych w trakcie wspomnianych prac wykopaliskowych w latach 90. XX wieku fragmentów dawnej zabudowy. Odnalezienie dalszych interesujących źródeł dotyczących zabudowy skarpy, a dokumentujących tzw. pobudowy małżeństwa Marianny z Sapieńskich i Franciszka Gordonów, bodaj największych prywatnych inwestorów na tarasie zamkowym w końcu XVIII wieku, skłania do rozważenia, czy aby odkopana piwnica nie pozostaje w związku z nimi.
Franciszek Salezy Gordon, żyjący w latach 1756-1821, syn Piotra, superintendenta ceł małopolskich, był potomkiem arystokratycznej rodziny szkockich margrabiów de Huntly, która w 1684 roku otrzymała tytuł książęcy Duke of Gordon. Pradziad Franciszka, Henryk, na skutek prześladowań religijnych wyemigrował z kraju. Jako oberstleutnant wojsk koronnych uczestniczył w kampaniach wojennych Rzeczpospolitej połowy XVII wieku i w 1658 roku otrzymał polski indygenat. Potwierdzenie szlachectwa Gordonowie otrzymali na Sejmie w roku 1767. Siostra Henryka, Katarzyna, żona Jana Andrzeja Morsztyna, podskarbiego koronnego, była babką Konstancji z Czartoryskich Poniatowskiej, matki króla. Franciszek Gordon był więc dalekim, za to świetnie urodzonym krewnym Stanisława Augusta. Kuzyn królewski zrobił karierę wojskową. Kapitan, w roku 1786 już major i w 1792 pułkownik wojsk koronnych. Dzięki urodzeniu i związkom dynastycznym Gordonowie byli spokrewnieni ze Stuartami. Został też bliskim osobie Stanisława Augusta szambelanem i królewskim adiutantem. Na dworze znalazł się już w 1770 roku w wieku 14 lat. Jeszcze jako kapitan mieszkał najpóźniej od 1778 roku w tzw. oficynie Wielkiej Zamku, najprawdopodobniej w jej północnej części. Liczący 6 pokoi apartament zajmował z żoną Marianną Sapieńskich, a do jego domowników należała jeszcze służba, 4 mężczyzn i 6 kobiet. Prócz stancji i furażu na 4 konie pobierał pensji miesięcznej 3350 zł i 15 groszy. W czasie powstania kościuszkowskiego pozostał przy królu. Po wyjeździe Stanisława Augusta z Warszawy towarzyszył mu w Grodnie, a następnie aż do śmierci był z nim w Petersburgu. Koniec cytatu. Warto wspomnieć już na koniec tej warszawskiej sagi, że jeden z prawnuków Antoniego Strzembosza, również wymienianego jako jeden z lokatorów skarpy przy Zamku Królewskim, poślubił w roku 1863 prawnuczkę Jana Roberta Watsona. Jak więc widać, znajomości zadzierzgnięte na podwórku przyzamkowym zaprocentowały kilkadziesiąt lat później kolejnym ślubem.
I teraz jest jeszcze jedna krótka historia związana z Janem Robertem Watsonem i pewnym obrazem. Jest ona dobrym przykładem na to, że należy co jakiś czas cierpliwie wpisywać w wyszukiwarce internetowej to samo interesujące nas hasło, gdyż zawsze istnieje prawdopodobieństwo, w odmętach internetu pojawią się jakieś nowe informacje. Tak też się stało z tym dla mnie dość nieoczekiwanym zdarzeniem w postaci wpisu na stronie Zamku Królewskiego. Pojawiło się tam bowiem zdjęcie kolorowego i przepięknego obrazu, na którym sportretowany został <laughs> kogut, kura z kurczętami i gołębiami. No wiem, że to brzmi dość banalnie, ale wystarczy rzucić okiem na to płótno, aby przekonać się, że musiało ono wyjść spod ręki prawdziwego mistrza. I tak rzeczywiście było. Został on namalowany przez pochodzącego z Niderlandów XVII-wiecznego artystę malarza Melchiora de Hondecoetera. Ojej, bardzo trudne nazwisko. Nazywanego z racji mistrzowskich portretów ptaków Rafaelem Ptaków. Obraz, według informacji zawartej właśnie na stronie Zamku Królewskiego, której kolekcji obecnie się znajduje, został podarowany Janowi Robertowi Watsonowi przez króla, a później sprzedany przez córkę Watsona, Ksaweremu Branickiemu, pierwszemu właścicielowi zamku Montrésor we Francji. Jak obraz znalazł się w zbiorach zamkowych, tego nie wiem. Napisałem do właściwego działu z nadzieją na więcej informacji na temat losów tego przepięknego obrazu. Jeśli je otrzymam, oczywiście podzielę się z Wami również i tymi informacjami. Za uwagę dziękuję Wam Janusz Stanisław Andrasz, autor podcastu Genealogiczne Śledztwo. Będę wdzięczny za Wasze komentarze, lajki i subskrypcje, a także za polecenie mojego podcastu Waszym znajomym. Zapraszam na facebookowy fanpage podcastu. Znajdziecie go wpisując po prostu hasło Genealogiczne Śledztwo. Liczę na to, że poszukiwania dotyczące mojej rodziny zachęcą Was do zainteresowania się historią Waszych najbliższych. Nie zapomnijcie o następnym odcinku, który ukaże się już w najbliższy piątek. Premiera każdego odcinka będzie miała miejsce co tydzień w piątek.